Kochani, chciałam Wam opowiedzieć o czymś, z czym się ostatnio z jakiegoś powodu częściej, coraz częściej spotykam. To jest oczywiście problem z gotowymi mieszankami. Znowu, to wygląda tak, że bierzecie się za no, jakąś gotową mieszankę, nakładacie ją i wychodzi za, jas- za ciemno, to znaczy wychodzi prawie czarno. I wtedy w desperacji łapiemy się za następną gotową mieszankę o jaśniejszym odcieniu, czyli na przykład jak nałożyliśmy jakiś ciemny brąz, to bierzemy jasny brąz albo jakiś tam słoneczny brąz i nakładamy to w celu jakby rozjaśnienia koloru. Tylko problem jest taki, że to tak nie działa. Nie można przykryć czegoś ciemnego czymś jasnym i nakładanie gotowej mieszanki bez znaczenia której, bez znaczenia jaką ma nazwę, jedną na drugą i tylko przyciemni kolor, po prostu tylko przyciemni kolor. Więc proszę, nie róbcie tego, bo to jest fizycznie niemożliwe. Ja jeśli macie za ciemny kolor, to trzeba się wziąć za hennę, za hennę z kasją i próbować to w ten sposób rozjaśnić. Gotowe mieszanki zawierają indygo, mam nadzieję, że to już wiecie, i te wszystkie brązy, nawet często blondy zawierają indygo. I teraz jeśli nałożyliśmy na włosy indygo, to mamy we włosach indygo. I jeśli nałożymy na to indygo następne indygo pod jakąkolwiek postacią, czy to jest czyste indygo, czy to jest hendigo, czy to jest gotowa mieszanka, to tego indygo we włosie będzie więcej, bo dokładamy sobie indygo, więc zamiast rozjaśnić kolor, przyciemnimy go i jeśli będziemy to robić dalej, to przyciemnimy go do czerni, bez względu czego używamy, czy to jest opisane czarne, czy brązowe, czy jasny brąz, bez znaczenia, po prostu indygo na indygo na indygo zawsze w którymś momencie doprowadzi u nas do czerni. I jeśli będziemy hennować całe włosy za każdym razem, to końcówki będą ciemniejsze niż nasada, bo tu będzie po prostu więcej indygo, bo włosy rosną. Także u-, uwaga! Zioła nigdy nie będą działać tak jak farby chemiczne, a niestety zioła stoją w tej chwili w drogeriach koło farb chemicznych. Zioła są inne, bo nie zawierają rozjaśniacza, dlatego właśnie też między innymi nie niszczą włosów, więc rozjaśniacz w farbie robi to, że wyrzuca ten wcześniejszy kolor, który mamy na głowie i nakłada następną, to znaczy farba nakłada następną, e, następny pigment jakby. Zioła nie zawierają rozjaśniacza, więc nie ma tam tego elementu, że można usunąć ten wcześniejszy kolor i nałożyć następny. E, to nigdy nie będzie tak działać. Dostałam od Was kilka wiadomości, że mówię lepiej i że nie robię tyle tego y i nie jąkam się tak jak zwykle. E, dziękuję, jest, jest to mega miłe. Myślę, że wreszcie w ogóle przywykam do tego, że mówię do obiektu martwego. To jest dla mnie takie samo uczucie jak mówienie do ściany. Po prostu mój mózg nie, nie, nie ma tego połączenia, w którym ja wiem, że ktoś mnie słucha. Mi się wydaje, że ja mówię do ściany i to, to było dla mnie mega trudne do, do ogarnięcia. A poza tym weźcie też pod uwagę to, że ja mam tendencję do prawienia takich prelekcji i monologów od dzieciństwa i w momencie, kiedy jakby jest to ode mnie oczekiwane, to ja mam w sobie już poblokowane te, <clears throat> te rzeczy. Od dzieciństwa się uczyłam, żeby tego nie robić, bo wiadomo, ludzie tego nie lubią słuchać, tak? Nie mogę, nie wiem, pójść do pracy i nagle dać wykład o hennie, albo nie wiem, o diecie, albo o czymś tam, co akurat w tym momencie mnie interesuje, więc musiałam te wszystkie rzeczy jakby w sobie poodblokowywać i no i teraz mówi mi się dużo łatwiej. Ja przestałam do ludzi mówić, w sensie dawać im właśnie tego rodzaju prelekcje bardzo, bardzo prędko, jeszcze w szkole podstawowej, bo starcie z rzeczywistością było <laughs> dość bolesne. Wyobraźcie sobie dzieciaka, który jest mega wygadany i oczytany bardzo mocno w tematach, które dzieci no raczej się nie, nie, nie zajmują. Ja w, tam, w tamtym czasie miałam na przykład fazę na polarników, czyli ludzi, którzy jeździli na biegun, żeby go zdobywać, i czytałam wszystkie książki o tym. I interesowała mnie anatomia i fizjologia zwierząt, szczególnie organy wewnętrzne, jelita i tak dalej. Więc jak możecie sobie wyobrazić taką sytuację, gdzie dziecko, nie wiem, ośmioletnie w ławce z koleżanką i daje jej prelekcję na temat jelit. No, najlepiej to się oczywiście nie skończyło i bardzo prędko się nauczyłam, że po prostu nie wolno mi tego robić. Z dzieciaka, który był mega wygadany, stałam się praktycznie niema.